Wtedy pan rzekł do Aarona: Ty, twoi synowie i cała Twoja rodzina będziecie odpowiedzialni za winy popełnione w świątyni. Również ty i twoi synowie będziecie odpowiadać za wasze grzechy jako kapłanów. Pozwól również przychodzić tu twoim braciom z plemienia lewiego, z rodu twego ojca. Niech przyłączą się do Ciebie, i niech pomagają Tobie i Twoim synom przy służbie w namiocie świadectwa. Powinni się zastosować do Twoich rozporządzeń i do przepisów obowiązujących w namiocie świadectwa. Nie wolno im jednak zbliżyć się do świętych sprzętów i do ołtarza. W przeciwnym, bowiem razie, umrzecie wszyscy. Wy i oni powinni się przyłączyć do Ciebie i podjąć służbę w namiocie spotkania, wykonując w nim wszelkie potrzebne prace. Żaden obcy natomiast niech się do Was nie zbliża. To Wy otoczycie prawdziwą troską miejsce święte i ołtarz, aby już nie wybuchnął przeciwko Izraelitom gniew Boży. To ja wybrałem spośród Izraelitów waszych braci, Lewitów, i Wam ich oddałem. Oni są ofiarowani Panu, aby pełnili służbę w namiocie spotkania. Ty natomiast i Twoi synowie spełniajcie wiernie swoje kapłańskie obowiązki, zwłaszcza przy ołtarzu i w miejscu poza zasłoną. Wam je powierzyłem. A gdyby zbliżył się ktoś obcy, przypłaci to życiem. Pan powiedział do Arona: "Daję ci udział w darach, które będą dla mnie składane. Na mocy namaszczenia oddaję Tobie i Twoim potomkom wiecznym prawem wszystkie święte dary Izraela. To będzie Twój udział w najświętszych darach." Które ofiarowane są przez spalenie. Tobie i Twoim synom przypadnie część każdego daru, który ofiarują mi jako najświętsze ofiary, to znaczy ofiary pokarmowe, ofiary przebłagalne i ofiary wynagradzające. Będziecie je jeść w miejscu najświętszym. Mogą je jeść tylko mężczyźni. I powinniście je uważać za święte. Tobie przypadną dary ofiarne Izraelitów, składane rytualnym gestem kołysania. Daję je Tobie, Twoim synom i córkom, jako wieczne prawo. Mogą je spożywać wszyscy z Twojej rodziny, którzy są rytualnie czyści. Oddaję Tobie wszystko, co najlepsze, ze świeżej oliwy. Z moszczu i zboża, które Izraelici przyniosą Panu jako pierwsze plony. Do Ciebie będą należeć pierwociny, które przyniosą dla Pana ze wszystkiego, co rośnie w ich kraju. Może je jeść każdy członek Twojej rodziny, który jest rytualnie czysty. Do Ciebie będzie należeć wszystko obłożone klątwą w Izraelu. Do Ciebie będą należeć wszystkie istoty pierworodne, które ofiaruje się Panu, zarówno spośród ludzi, jak i zwierząt. Powinieneś jednak wykupić wszystko, co pierworodne u ludzi i u zwierząt nieczystych. Wykupisz ich miesiąc po urodzeniu za cenę pięciu syklów srebra według wagi sykla świątynnego. Sykl po dwadzieścia ger. Nie będziesz jednak wykupywał pierworodnego krowy, owcy i kozy. Są one bowiem poświęcone. Krew ich wlejesz na ołtarz, a tłuszcz spalisz w ogniu na miłą woń dla pana. Tobie przypadnie ich mięso, a więc mostek ofiarowany gestem kołysania oraz prawa łopatka. Tobie, twoim synom i córkom, daję wiekuiste prawo do wszystkich ofiarnych darów, które Izraelici będą składać Panu. Będzie to wieczne i niezniszczalne przymierze, zawarte z Wami przez Pana, i nie wolno Wam go łamać. Pan rzekł do Aarona: Nie będziesz miał żadnego dziedzictwa w ich kraju. I nie otrzymasz żadnej części ziemi. Ja bowiem jestem twoją cząstką i dziedzictwem pośród Izraelitów. W zamian za służbę, którą lewici pełnią w namiocie spotkania, oddaję im jako dziedzictwo wszystkie dziesięciny składane przez Izraelitów. Synowie Izraela bowiem nie będą mogli zbliżać się do namiotu spotkania, aby nie obciążać się winą, która sprowadza śmierć. Jedynie Lewici będą pełnić służbę w namiocie spotkania i będą ponosili karę za swoje winy. A takie będzie wieczne prawo dla waszych potomków. Lewici nie będą mieli żadnego dziedzictwa pośród Izraela, bo jako dziedzictwo dałem potomkom Lewiego. Dziesięciny, które Izraelici będą przynosić dla Pana, dlatego powiedziałem im, że nie będą mieć dziedzictwa pośród Izraelitów. Następnie Pan przemówił do Mojżesza: powiedz lewitom, gdy będziecie przyjmować od Izraelitów dziesięciny, które daje wam jako wasze dziedzictwo, wówczas dziesiątą część z nich. Złożycie jako ofiarę dla Pana. Będzie to wam policzone jako wasza ofiara z wymłoconego zboża oraz ofiara wina z tłoczni. W ten sposób wy również będziecie składać dla Pana ofiarę ze wszystkich waszych dziesięcin, jakie będziecie pobierać od Izraelitów. Dar należny Panu oddacie kapłanowi Aaronowi powinniście złożyć dar dla Pana ze wszystkich darów jakie wam przypadną oddacie świętą część ze wszystkiego co najlepsze powiedz im gdy odłożycie to co najlepsze będzie to Lewitą policzone jako ofiara z wymuconego zboża i stłoczni. możecie to jeść gdziekolwiek zarówno wy jak i wasze rodziny jest to bowiem zapłata za waszą służbę przy namiocie spotkania. Gdy ofiarujecie to, co najlepsze, postąpicie właściwie. Nie zbezcześcicie świętych darów Izraela, a więc nie pomrzecie.